Przez co ty przeszedłeś?
Ja przede wszystkim radziłbym nie ignorować problemu narkotyków i uzależnienia, a ja jestem strasznie przewrażliwiony na tym punkcie, że często młodzież powtarza, że marihuana to nie narkotyk, że e, wielu specjalistów i ludzi, którzy z, z tym miało do czynienia, nazywają to narkotyk bramą, a młodzież twierdzi, że jednak tak nie jest. Więc ja nawołuję do tego, żeby nie ignorowali tego narkotyku, nie ignorowali marihuany, w ogóle nie ignorowali tego problemu, żeby, żeby zwracali na to uwagę i byli troszeczkę e, bardziej wyczuleni na ten problem i na to, że to może spowodować naprawdę e, wielkie szkody we własnym życiu.
Mhm. Wspomniałeś też o rozmowie, o jej roli w życiu i o tym, że trzeba sobie radzić z problemami.
Tak, o tym wspominałem również, ponieważ ja przez szesnaście lat, pomimo tego, że byłem młody, e, nie znałem wartości rozmowy i nie wiedziałem, jaka ona tworzy bogactwo dla człowieka i co stanowi tak naprawdę, więc e, twierdziłem, że zamknąć się w sobie, bądź właśnie no wtedy jeszcze e, naćpać się czymś i to załatwi mi problem. A w tym momencie wartość rozmowy dla mnie stanowi naprawdę coś bardzo, bardzo dużego, dlatego że kiedy wiem, kiedy jest źle, nawet, ale nawet kiedy jestem radosny, po prostu mówi się, że kiedy jestem smutny, rozmowa odejmuje dwa razy szczęścia, kiedy jestem radosny, tego szczęścia przybywa dwa razy więcej, kiedy się z nim dzielę, kiedy rozmawiam, kiedy o tym mówię, więc yy, rola rozmowy w życiu człowieka to jest naprawdę jedna z pierwszorzędnych rzeczy, którą my powinniśmy poznać i powinniśmy doceniać.
Mhm. A jeśli mogę spytać, jak długo byłeś w ośrodku, kiedy zacząłeś brać, tak?
Brać zacząłem w gimnazjum, bardzo mi przykro, nie pamiętam dokładnie w którym było momencie, brałem przez trzy lata narkotyki.
Mhm.
E, trafiłem do ośrodka szóstego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, a z ośrodka wyszedłem dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwunastego roku, więc to były dwa lata bez dziewięciu dni, z tego co dobrze liczę, może, no nie
Mhm. A ile teraz masz lat?
dwadzieścia.
Twoja historia, wiesz, potrafi więcej powiedzieć ludziom i więcej im dać niż, nie wiem, właśnie tak jak mówiłeś.
Znaczy ja, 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 ja wychodzę z założenia, że świadectwa ludzi, którzy mają ten problem, bardziej przemawia niż świadectwo specjalisty, który jest wyucząc książki, jest teoretykiem. E, mało jest ludzi, terapeutów, którzy z powołania po prostu patrzą na problem uzależnienia z takiej czysto ludzkiej strony i w ten sposób pomagają. Wielu jest takich, którzy po prostu no <laughs> są wyuczeni teorią książkową po prostu i oni mówią, bo mówią i używają tych wszystkich terminów psychologicznych i terapeutycznych, ale to do człowieka kompletnie nie przemawia. Ja z takimi ludźmi też się spotykałem, a są tacy, którzy mnie pomogli osobiście i to byli ludzie naprawdę z powołania i ci, którzy z ludzkiej perspektywy patrzyli na mój problem i w ludzki sposób próbowali mi pomóc.
Mhm.